Siemanko, cześć, dzień dobry. Korzystając z zachodu słońca, taka myśl na wieczór, na sportowo, bo przecież aktywność rodzi pozytywność. Słuchajcie, wiele razy mówimy o tym, że mamy bardzo źle. I wcale to nie jest temat poruszany po to, aby powiedzieć, kto miał gorzej, kto miał lepiej w życiu, bo to nie o to chodzi. Mam na myśl to, że wielokrotnie nie bierzemy do siebie wniosku, że to mogła być moja wina. Też tak robiłem, nie jestem święty, ale zachowujemy się tak, żeby tylko obwinić każdego za jakąś nasze niepowodzenie, naszą porażkę, nasz upadły związek, naszą sytuację nam nie wyszła, czy marzenie, które upadło i zostawiamy to, nasz cel gdzieś upadł i obwiniamy każdego po kolei, tylko nie samego siebie, bo przecież nasza duma by opadła. Nie jest tak? Też tak zachowywałem się. Ale zmieniłem siebie, zostałem bardziej wdzięczny temu, co mnie spotkało. Powiedziałem sobie, co robię źle. Zmieniłem swoje otoczenie, tych, którzy ciągnęli mnie na dół. Powiedziałem sobie, że chcę, muszę, więc zapierdzielam. I patrzę w tym wypadku na siebie i chcę szczęścia dla samego siebie, dla swoich najbliższych, tych, co mam w sercu, których serdecznie pozdrawiam z pięknych Mazur. I drogi kolego, drogi koleżanko, zastanów się bardzo nad swoim życiem, a nie obwiniaj wszystkich dookoła.